Dzień dobry, raport Martina, piątek, 21, 2011 rok, 16 września. Dzisiaj postanowiłem kupić sobie nowy wygląd. W tym celu poszedłem na Allegro i kupiłem sobie wygląd. Mówię, poproszę, jakiś głupi trochę tego i dostałem żółty. Akurat takie było napisane. Nie, tak naprawdę to nie było na Allegro. Powinienem dać taki napis dzisiaj, prowadzącego ubiera Ciucholand u Kryśki, czy tam Zośki, czy innego Zbyszka, ale szczerze mówiąc nie wiem, jaki to Ciucholand mnie dzisiaj ubrał, ale chciałem, żeby mnie poważnie traktowano, bo chodzę w taki głupi koszulkę, jakiś taki tego i nikt mnie nie słucha. To ja myślę, że jak sobie ubiorę nie koszulkę, tylko coś żółtego, prawda, takie tego, tutaj, tego, to rozchełstam się trochę, to mnie wszyscy będą słuchali i traktowali poważnie i zmienię ten kraj na lepsze i na to właśnie liczę. A można dzwonić do programu na numer kontestacja.com albo 222 195 321, a jeszcze wyczyci często taki trik z długopisem. Uwaga, będę próbował. Udało się prawie jeszcze. Nie umiem tak ładnie. Muszę się nauczyć robić triki z długopisami, tylko że muszę sobie znaleźć jakiś lepszy długopis niż zielony. Ten zielony długopis jest w połowie <laughs> niewidzialny. No i niestety, przepraszam, ale triki mi nie wyszły. Za to mam wreszcie prawie nieprzeźroczyste kartki i mogę już nie pokazywać i wszystko może dać tak, jak się ma dziać. Dobra. Dzisiaj mamy trzy tematy. Po pierwsze, za co kochamy World Trade Center. Po drugie, dlaczego kochamy Strasburgera, a po trzecie, za co kochamy Unię Europejską. I zapraszam na czata, na stronę www.kontestacja.com albo na stronę www.raportmartina.com albo www.nawalony.com, albo jeszcze jest jedna strona, której nazwy nie powiem, bo jest za długa. W każdym razie można dzwonić. I na przykład dzwoni Agnieszka i nie wiem, co chce powiedzieć, ale może skomentuje mój fantastyczny wygląd. Cześć, Agnieszka. Halo, halo. To tak, to jest ten moment, kiedy ty już mówisz.
Tak, już jestem na antenie?
Tak, już jesteś na antenie, tylko wyłączyła się muzyczka, nie wiem czemu.
Nie, bo mi strasznie zacina i
Nic się nie przejmuj. Skomentuj mnie jakoś. Potrzebuję jakieś słowo zachęty, żeby móc w ogóle zacząć.
<laughs> Jakieś słowo zachęty?
Tak.
To już było to słowo zachęty? No niestety, nie zachęciło mnie to bardzo.
No dobrze. Mhm.
<laughs>
Słuchaj, właśnie wiedziałam, że masz temat o World Trade Center i 11 września.
Tak jest. Mhm.
A chodzi o to, że
No.
chwila. Przypomniało mi się, że po prostu na programie na jedynce Między Ziemią a Niebem, wiesz, to jest taki ten katolicki program, był temat właśnie tydzień temu
Mhm. No, no. No.
i po prostu tam było coś takiego, że mówili, żeby nie zapraszać na te uroczystości World Trade Center muzułmanów.
A, wiem.
No, a facet, który był w tym programie gościem, mówił, że muzułmanie też tam zginęli wtedy.
No. I?
No i po prostu dla mnie od razu to zapachniało nietolerancją religijną.
No. To bym się zgodził, ale to, że ludzie mają dużo paranoi. Dobra, zaczniemy temat i zadzwoń za chwilkę.
Mhm.
To pogadamy już, jak już zacznę o tym, co mam do powiedzenia dzisiaj.
Okej.
Dobra, Agnieszka, na razie. Jakbyście chcieli, to możecie dzwonić. Przy okazji przetestowałem telefon i się okazało, że dzwoni. No więc zacznijmy od tego, że 11 września była rocznica 11 września tego, co się stało w World Trade Center, samoloty, tam wieża, wiecie o co chodzi, bo przez 10 ostatnich lat się to ciągle wałkowało. I wszystkie telewizje w Polsce w ramach wchodzenia w dupę Stanom Przepraszam, w ramach solidaryzowania się w bólu z cierpiącymi Amerykanami puszczały przez całą niedzielę bez przerwy tylko o World Trade Center, na przykład TVN puszczali coś takiego. Tak, i puszczali cały czas to i potem tego więcej przez pół godziny, nic tylko World Trade Center. Ja sobie to oglądałem i zwrócił moją uwagę taki kawałek.
Modlę się, by Bóg ukoił ból straty i pozostawił poczucie dumy z powodu tak wielkiej ofiary.
We love and miss you very much.
Nie będziemy się bać, choćby waliła się ziemia, a góry zapadały w otchłań.
Nie będziemy się bać, powiedział prezydent. O, czy ja to dobrze widziałem? Widzieliście to? Jak on powiedział, nie będziemy się bać? Dla tych, co nie widzieli, to przypomnę jeszcze raz ten fragment. To jest prezydent Stanów Zjednoczonych podczas mówienia nie będziemy się bać. To, co widzicie, to jest szyba kuloodporna! Tada! Więc przywódca największego mocarstwa na świecie, mówiąc nie będziemy się bać, stoi za szybą kuloodporną.
Nikogo to nie dziwi, tylko mnie to dziwi, tylko mi się to wydaje śmieszne, mi się to wydaje śmieszne. Nikt się nie śmieje, coś się dziwi. Szyba kuloodporna miała podkreślić to, że już w Stanach Zjednoczonych żaden strach nie panuje nad umysłami szczęśliwych obywateli, nad którymi opiekę sprawuje parę tysięcy organizacji piszących raporty o zagrożeniu terroryzmem, a prezydent stoi za szybą kuloodporną, żeby pokazać, że niczego się nie boi. Coś mi to w ogóle przypomina. Wiecie, co mi to przypomina? To mi przypomina.
Rząd w pełni panuje nad sytuacją i nie ma powodu do niepokoju.
Tak, to był fragment z filmu Nocna Zmiana, jeżeli ktoś nie pamięta, kiedy premier Pawlak nowy mówił: nie ma powodu do niepokoju, rząd panuje nad sytuacją. I jak sobie tak myślę ogólnie, że jak rząd jakiegokolwiek kraju mówi, żeby się nie bać, to to jest dobry moment, żeby zacząć kopać sobie schron albo iść kupować zapasy, bo wiadomo, że coś jest bardzo nie tak. Tak. No a w ogóle ja uważam, że ludzie mają bardzo niezdrowe tendencje do niezwracania uwagi na proporcje. Nie wiem, czy ktoś zauważył, ale w World Trade Center zginęło 3000 ludzi 10 lat temu. I przez 10 lat o niczym innym się nie mówi, tylko o tych 3000 ludzi. Więc ja przypomnę tak, żeby jakieś proporcje zachować, że co roku w jednej Polsce samobójstwo popełnia 4000 ludzi, czyli więcej niż zginęło w World Trade Center. No jakoś nie widziałem ostatnio pomnika samobójców, ani pomnika wypadków drogowych, ani nie pamiętam, żeby jakaś telewizja ogólnopolska wałkowała przez cały dzień dowolnie wybrany pamięć ofiar ataków samobójczych. Nie ma, nie ma. 4000, więcej, nie ma. No i te proporcje są absolutnie z księżyca wzięte. Ludzie mają coś z głową naprawdę. 3000 ludzi. Okej. To ja mam dla porównania taką tragedię i inny atak terrorystyczny. Popatrzcie na taki atak terrorystyczny, o którym pewnie nie słyszeliście.
Ukrainians were dying torturously slowly. Children cried agonizingly for bread. Many lost their sense of fear. They went to the NKVD-guarded fields to collect single ears of grain. They were shot on the spot.
Na Ukrainie w 1933 roku nastąpił atak terrorystyczny. Atak terrorystyczny w czasie pokoju nastąpił, a był wymierzony przez Stalina przeciwko ludności Ukrainy. No to był atak terrorystyczny, jeżeli to jest atak w trakcie pokoju, no to nie wiem, jak to inaczej nazwać, bez wypowiedzenia wojny, bez powodu, zabijanie ludzi. Ile wtedy ludzi zginęło? Przypomnę, World Trade Center 3000, niecałe, na Ukrainie.
7 million people were starved to death in the space of 1 year. Mankind has never seen a more efficient extermination program than the one in Ukraine during the winter of 1932 and 33.
To nie jest śmieszne. Wiem, to nie jest śmieszny news, ani śmieszny materiał, ale z drugiej strony jest w tym coś bardzo karykaturalnego. 7 milionów ludzi w 1933 roku zginęło z głodu w zimie. To jest tragedia. To jest atak terrorystyczny, o którym można by coś powiedzieć, a nie 3000 ludzi, którzy zginęli w zawalającym się budynku. Więc ja chciałem po prostu zwrócić uwagę tylko na te proporcje. Ja tak, żeby był jakiś obraz. Ile to jest 7 milionów w porównaniu z 3000? To jest 2333 razy więcej ludzi. I tak sobie myślę, że jeżeli 3000 ludzi zasługuje na 10 lat upamiętniania, to na ile lat zagadka matematyczna zasługuje 7 milionów zabitych podczas pokoju? Wyliczyłem sobie i będzie to 23 330 lat świętowania. Więc jak będę prowadził raport Martina, jeżeli szczęśliwie dożyję do roku 23 330 na przykład, to wtedy mam nadzieję, że znów będziemy świętować kolejną rocznicę ataku terrorystycznego na Ukrainę w 1933 roku, bo z proporcji to tak wynika. No ja myślę, że jednak się nie uda. Podczas